Cześć widzowie, z tej strony oczywiście G R Marchocice. Yy, zapraszam na odcinek. Dzisiaj taki, yy, takie książeczki. Yy, tutaj są podstawy tokarki, obudowa cała tokarki. Tutaj to jest technika techniczna, mechanika techniczna. No i tutaj są wszystkie wzory, co są w mechanice. Tu jest elektronika. To są książki z pięćdziesiąt lat mają. Czy nawet więcej, bo to co nie, to, te, te dwie książki mogą być jeszcze starsze, bo to mogą być od brata mojego taty, także prawie sześćdziesiąt lat mogą mieć. Także no, konkretne. To są taty jeszcze ze szkoły. To były książki, które się tata uczył. Także no. Tak. I widzicie, nawet wydawnictwo szkolne i... Także widzicie. Tata to w zawodówce, podręcznik do technikum, nie? A y, dlatego tata mi uczył się ten, bo tata chciał być dobry, nie? Później tam przez miesiąc czasu chyba chodził tylko do technikum, później zrezygnował. Ale chcę powiedzieć, nie? Na jakim poziomie tata potrafił się uczyć elektroniki. Elektroniki potrafi... Te, on teraz tak nie siedzi. Kiedyś za młodu to tak, siedział i się bawił, coś tam sobie tworzył, ale teraz to już nie, nie? Ale z elektroniki jest naprawdę dobry, więc ja jak mi się popsuły jakieś zabawki, to zawsze naprawił. No, także łapkujcie, subskrybujcie kanał, to były tylko takie książeczki. Trzymajcie się, do zobaczenia.